5, 4, 3, 2, 1. Jedziemy. 30, 6 prawy, 50, 5 lewy długi, do 6 prawy, do 6 prawy, przechodzi w 5 prawy krótki przytnij, przechodzi w 5 prawy krótki przytnij. 50, 6 prawy krótki, 200, 6 prawy krótki, 200, 200 prostować i hamowanie 2 lewy do 2 prawy przytnij syf, 2 lewy do 2 prawy przytnij syf, do lewy przytnij, do lewy przytnij, do 3 prawy późno ciąć, 2 lewy nie tnij koniec, nie tnij koniec, do 3 prawy ciąć syf, do 3 prawy ciąć syf, do lewy, 40, 3 lewy ciąć syf, 3 lewy ciąć syf, 80, 2 prawy syf, 2 prawy syf, 80 prawym łukiem, 80 prawym łukiem, 2 lewy, 2 lewy, spokój, 150, za szczytem, za szczytem 5 lewy krótki wypuść, za szczytem 5 lewy krótki wypuść, 5 lewy krótki wypuść, 150, 150, przyhamuj, 4 minus prawy przytnij, nie śpiesz, syf, 4 minus prawy nie śpiesz, przytnij, syf, 100 lewym łukiem, 100 lewym łukiem, 6 prawy, 6 prawy do lewy, do lewy, do 4 prawy wypuść śmiało, do 4 prawy wypuść śmiało, 80, 4 lewy krótki, 4 lewy krótki, do 6 prawy krótki, do 6 prawy krótki, do lewy, do 5 prawy przytnij syf, do 5 prawy przytnij syf, 80 lewym łukiem, 80 lewym łukiem, 3 prawy, 3 prawy, 80, za szczytem 30, za szczytem 30, 3 minus lewy późny nie spiesz, 3 minus lewy późny nie spiesz, do 5 prawy, do 5 prawy, do 3 minus lewy, do 3 minus lewy, do 3 minus lewy, 50, przyhamuj, 3 prawy wypuść, 3 prawy wypuść,
Do 6 prawy, tak?
50, 5 lewy przytnij, 5 lewy przytnij. 50, przyhamuj, 3 lewy, 3 lewy. Syf. Do prawy, do 6 lewy długi, do 6 lewy długi, do prawy lewy prostój, do prawy lewy prostój. Przyhamuj, 3 minus prawy późny, 3 minus prawy późny. Do lewy max, do lewy max. 100, przed szczytem przyhamuj, 3 minus prawy, przed szczytem przyhamuj, 3 minus prawy przytnij. 50, 3 minus lewy długi, 3 minus lewy długi. 80, hamowanie 2 prawy, hamowanie 2 prawy. 80, 6 lewy krótki, 6 lewy krótki, 80, przyhamuj, 5 minus lewy, do 6 prawy krótki, 5 minus lewy, do 6 prawy krótki, do 6 prawy krótki, do lewy przez szczyt śmiało, do lewy przez szczyt śmiało, 300, 300, 5 prawy do 6 lewy krótki, 5 prawy do 6 lewy krótki, 5 prawy do 6 lewy krótki, do 6 lewy krótki, 80, przyhamuj, 5 lewy podbija, do 6 prawy z hamowaniem, szykana od lewej. 80, 5 minus lewy późny z uwagą, 5 minus lewy późny z uwagą, do 5 prawy bardzo długi, do 5 prawy bardzo długi. 50, 6 prawy bardzo długi, 6 prawy bardzo długi, do lewy, do lewy, do lewy, do 6 prawy, do 6 prawy. 80, szczyt prawą na szczycie hamowanie, 54 lewy, 54 lewy, 50 hamowanie, 2 lewy na drogę syf, 2 lewy na drogę syf. 100, 6 prawy bardzo długi przez szczyt, 6 prawy bardzo długi przez szczyt, 300, 300, 306 minus lewy krótki wypuść, 6 minus lewy krótki wypuść, 6 minus lewy krótki wypuść, 120 za szczytem, 55 lewy przez szczyt, 5 lewy przez szczyt, 100 hamowanie 4 lewy, 100 hamowanie 4 lewy, hamowanie 4 lewy.
55 lewy zostań. Do 2 prawy. Do 2 prawy. Do lewy max. Do lewy max. 50. 5 lewy krótki. 5 lewy krótki do 5 prawy. Do 5 prawy. 50. Prawy z hamowaniem do 3 minus lewy bardzo długi. Prawy z hamowaniem do 3 minus lewy bardzo długi syf. Syf. Do prawy. Do prawy. Do 4 lewy krótki syf. Do 4 lewy krótki syf. Do 6 prawy krótki. 80. 5 lewy długi. 5 lewy długi przez szczyt podbija z uwagą. 80. 83 hamuj, 4 prawy. 4 prawy do 6 lewy. 4 prawy do 6 lewy. Do prawy lewy prostój. Do prawy lewy prostój, do 6 lewy bardzo długi. Do 6 lewy bardzo długi. 150. Hamowanie 3 lewy nie tnij może syf. Hamowanie 3 lewy nie tnij może syf. Do prawy max. Do prawy max 100. 106 prawy podwójny. Do 3 minus lewy późny syf. Do 3 minus lewy późny syf z uwagą. Do 3 minus lewy późny syf z uwagą. 120 lewym łukiem. 120 lewym łukiem i za szczytem 20 hamowanie 2 prawy. Za szczytem hamowanie 2 prawy. Duży spokój końcówka. 100. 100. 3 hamuj. 3 minus lewy. 3 minus lewy. 42 prawy przytnij. 2 prawy przytnij. Do 3 lewy wypuść. Do 3 lewy wypuść.
Lewe.
3 lewy. 80. 3 minus prawy przytnij. Do lewy prostój. 3 minus prawy przytnij. Do lewy prostój śmiało. Do lewy prostój śmiało. 80. 6 lewy. 6 lewy do 5 prawy śmiało wypuść. Syf. Do 5 prawy śmiało wypuść syf. 100. 4 lewy późny przez metę lotną. 4 lewy późny przez metę lotną. 80 prawym łukiem. 80 prawym łukiem. Odpuść.